Co to jest Polska? Spytał ja w przedszkolu.
Polska to wieś i las, i zboże w polu.
I szosa, którą pędzi do miasta autobus.
I samolot, co leci wysoko nad tobą.
Polska to miasto, strumień i rzeka.
I komin fabryczny, co dymi z daleka.
A nawet obłoki, gdy nad nami mkną. Polska to jest także twój rodzinny dom. A przedszkole? Tak, i przedszkole.
I róża w ogrodzie, i książka na stole.
Kochasz swój kraj? Dobry wieczór wszystkim. Witam Was w dniu dzisiejszym. Jestem teraz w parku Tineretului. Świetne miejsce do nagrywania dzisiejszego vloga. Piękna sceneria. Za mną jest jezioro w tym parku i zostałem zmotywowany dzięki Wam do nagrania tego dzisiejszego odcinka. Jak zawsze pojawiają się komentarze pod różnymi filmami i pod jednym z nich pojawił się właśnie taki komentarz. Zostało napisane w nim tak. Co to znaczy polskojęzyczni? A w jakim języku ma mówić Polak? Po rumuńsku? Bo nie rozumiem. Ktoś, kto napisał ten komentarz, ma taki jakiś niewyraźny nickname.
Nie wiadomo, kto to napisał. Zbiór jakichś przypadkowych liter i cyfr w jego pseudonimie. Nie umiem go przeczytać, nie sposób, ale jest to żywa istota, żywy człowiek, który wyraził swoją opinię i zadał takie pytanie w komentarzu. Więc chciałem odpowiedzieć, co sądzę o tym i chcę, żeby ten film właśnie dzisiaj powstał w tym temacie. Kim są polskojęzyczni politycy i dlaczego mówią po polsku, a nie po rumuńsku na przykład. Jeżeli jesteście zainteresowani, to Was serdecznie dzisiaj zapraszam. Pod tym komentarzem pojawiły się odpowiedzi, czyli udawacze, że Polacy, zdrajcy narodu polskiego, polskojęzyczne przybłędy oszustwem podpięte pod warszawski żłób. To nie jest Polak, to jakaś przybłęda, która nauczyła się mówić po polsku. Naprawdę tego nie rozumiesz, czy może raczej nie chcesz rozumieć? I ja jeszcze, który odpisałem, zrobię film o tym, pozdrawiam. Kim więc są polskojęzyczni politycy? Chciałoby się rzec, w jakim języku oni mają rozmawiać? Przecież nie po rumuńsku, przecież nie po ukraińsku. <laughs> Po ukraińsku mamy już takiego jednego, który rozmawia. Nazywa się Dudasz Day. Był jeszcze kiedyś taki inny pseudoprezydent, Kwaśniewski nazywał się. Miał na imię Aleksander w dodatku i on też robił wykłady w języku ukraińskim na jakimś tam stypendium, jak się to nazywa, nie stypendium, na jakimś takim, wiecie co, kolokwium, tak, gdzieś tam wśród studentów przemawiał w języku ukraińskim. Był troszkę, co prawda, po wódeczce, trochę go poniosło, trochę mu się język plątał, ale nie ma to większego znaczenia. Mówił, mówił tam, przemawiał. Przynajmniej nie wiem, czy to było po ukraińsku akurat, czy po rosyjsku. W jakimś tym języku mówił, ale było to na pewno na Ukrainie. Na Ukrainie to było. I mamy takich, którzy operują innymi językami. Sam Dudasz Day, prezydent Polin, który mówi, że on się cały czas uczy. Uczy się nowych słówek w języku angielskim, tak? Uczy się po prostu, on uczy się tego języka angielskiego, tak, że później jeździ na spotkania, jeździ do Davos, jeździ jeszcze w jakieś inne miejsca. Dzwonią do niego <laughs> jacyś podrobieni prezydenci, jak Macron, tak? Który nie był Macronem, który był jakimś makaronem nawijanym na uszy i rozmawiał po prostu z Dudaszem, tak? Też po angielsku. Dudasz mu się zwierzał, rozmowa została nagrana, została upubliczniona, jak rozmawiał po angielsku, bo myślał, że rozmawia z makaronem. Okazało się, że to był ktoś inny, że to byli zwykli podszywacze, prawdopodobnie z Rosji albo cholera wie skąd.
I tak to też bywa. Są tacy polskojęzyczni politycy, którzy znają jakieś tam języki, albo przynajmniej próbują udawać, że jakiś znają i że potrafią się w nim porozumiewać. I co w związku z tym? W związku z tym chciałem wam jeszcze powiedzieć, że to, jak ja mówię i używam wyrażenia polskojęzyczni, to nie chodzi o to, w jakim języku po prostu ci politycy mówią. Tak jak ktoś napisał ten komentarz, ktoś anonimowy. To nie chodzi o to, że jak ja skomentowałem tam właśnie, już nie wiem, pod którym filmem ten komentarz się pojawił, po prostu zrobiłem screenshot i gdzieś w którymś filmie powiedziałem tak, a mówię takie stwierdzenie i powtarzam je naprawdę bardzo często, używając polskojęzyczni politycy, więc ciężko jest mi już teraz wywnioskować, w którym konkretnym vlogu wyraziłem się w ten sposób. Ale wyraziłem się po prostu nie bez przyczyny, ponieważ tak uważam, ponieważ tak myślę, że ci politycy, którzy rządzą w Polsce od kilkudziesięciu lat, odkąd upadł komunizm, to można powiedzieć, że komunizm dalej trwa, że to jest tylko pseudodemokracja, że demokracja nie istnieje, że to, co nam sprawują, że jak wprowadzają kolejne prawa, które są przeciwko narodowi polskiemu, które są antyspołeczne, które są antyrodzinne, które są... Cicho tam być, które są po prostu złe dla nas, dla naszego narodu polskiego, nie są zgodne z polskim interesem narodowym, no to kto może takie prawa wprowadzać? Kto może? Czy to są Polacy? Czy można ich nazwać Polakami? Czy posługiwanie się samym językiem polskim świadczy o tym, że ktoś jest Polakiem? Ja mam kolegę w pracy. Kolega, który ze mną pracuje, bardzo fajny chłopak, 23 lata ma, wkracza w rynek pracy dopiero w Rumunii. Tutaj, jak z nim rozmawiałem, to ma w ogóle szerokie plany i myślę, że on długo w tej pracy nie zabawi gdzieś, sądząc po tym, co mi powiedział, ale pracuje razem ze mną, jest Rumunem i mówi w języku polskim. Uważam, że jak na Rumuna, nie umniejszając oczywiście nikomu, kto jest z Rumunii, chcę tylko zaznaczyć, że nasz język polski jest po prostu bardzo trudnym językiem. I on właśnie jako osoba pochodząca z tego kraju, jakim jest Rumunia, moim zdaniem bardzo dobrze mówi po polsku. Składa te zdania płynnie, mówi płynnie, wymawia wszystkie te nasze końcówki dobrze. Czasami mu braknie jakiegoś słowa, tak? To wtedy się pyta, co to znaczy, jak coś usłyszy, uczy się, chce się uczyć tego polskiego. On pracuje w polskim projekcie, z polskimi, tak jakby wewnątrz firmy klientami, tak? Bo do nas nikt nie dzwoni teraz, nam nikt teraz dupy nie zawraca, my musimy robić pewne operacje dla pracowników Związane z działem kadr, tak? Ale trzeba znać do tego język polski, bo robimy to dla polskiej firmy, dla oddziału w Polsce. I on zna bardzo dobrze ten język polski. On bardzo dobrze się posługuje, ale to nie znaczy, że on jest Polakiem, prawda? Nie jest Polakiem, jest po prostu obywatelem Rumunii. Ja z kolei mówię coś po rumuńsku. Jak się nauczę tego języka, powiedzmy, bardzo dobrze, to czy ja będę Rumunem? Nie będę nigdy Rumunem. Chyba żebym przyjął obywatelstwo z jakiegoś tam powodu. Obywatelstwo też jeszcze nie świadczy o tym, czy ktoś jest przynależny do jakiegoś państwa, czy ktoś powinien się czuć jako taki pełnowartościowy obywatel na przykład w Polsce, czy też na przykład w Rumunii. To jeszcze o niczym nie świadczy. To jak są właśnie nasi polskojęzyczni politycy, to nie świadczy o tym w ogóle, żeby oni raz, że mówią w języku polskim, dwa, że mają polskie obywatelstwo, to jeszcze nie znaczy, że oni mają z Polską coś wspólnego. I zatrzymam się na chwilę, bo jest tak gorąco, pić mi się chce, zrobię sobie przerwę i tam gość, który odejdzie od tego źródełka, pozwoli się Rafałkowi napić. Nie chcę tego vloga nagrywać naprawdę długiego. Jeszcze a propos tego źródełka, woda tam, ważne, że była mokra, chociaż była za ciepła, ale troszkę się napiłem i jest mi lepiej. Jest już tak gorąco, nagrywam dzisiaj drugi vlog w tym miejscu i nagrywam go na tyle, ile mam po prostu siły, na ile mam weny, żeby do Was porozmawiać. Ale w tym filmie jeszcze chciałem to gdzieś uściślić, powiedzieć, podsumować i zreasumować w ten sposób, że polskojęzyczni politycy to są antypolscy ludzie, którzy stoją na czele rządu polskiego, którzy sprawują władzę od kilkudziesięciu lat. To nie ma znaczenia, czy są to po prostu politycy z partii rządzącej, z opozycji, z jakiejkolwiek opcji politycznej. Oni wszyscy są siebie warci, wszyscy są po prostu jednego i tego samego zła. Tak, to jest siedlisko zła, które rządzi. Oni mówią tylko po polsku. Tak samo jest tutaj w Rumunii. Ja zawsze mówię rumuńskojęzyczni politycy. Jak kiedyś użyłem takiego stwierdzenia w mojej poprzedniej pracy, jeszcze tam, gdzie pracowałem z Michałem, z Martą, z Anią, to Rumuni nie mogli zrozumieć, co ja mam na myśli, co ja mówię, co znaczy, że rumuńskojęzyczni. Tak samo jak ten widz, który zadał to pytanie, że niby w jakim języku mają rozmawiać. Oni rozmawiają w rumuńskim, no i co z tego? Co z tego? <laughs> Prezydent Żełeński, prezydent Ukrainy, rozmawiał w języku rosyjskim. Dopiero niedawno się nauczył języka ukraińskiego. Nie wiem, czy o tym też słyszeliście i wiedzieliście, tak? Także Znajomość języka jeszcze o niczym nie świadczy, a wręcz świadczy nawet o tym, że można się łatwo podszyć pod kogoś, kto jest antypolski, kto wyznaje właśnie te wartości antypolskie, antynarodowe. I tacy są właśnie polskojęzyczni politycy. Dlatego ich nazywam z pełnym sumieniem, z pełnym takim po prostu zaangażowaniem, z premedytacją tak zwaną, to jest najlepsze słowo, że oni są polskojęzyczni, że oni nawet koło Polski nie stali, ponieważ są szkodnikami, działają na szkodę narodu polskiego, ustanawiają szkodliwe prawa i nie działają tak, żeby był na pierwszym miejscu polski interes narodowy. No niestety nie, oni stawiają interesy innych krajów na pierwszym miejscu, ale nie jest to na pewno Polska. I to jest tak proste. I tak to chciałem powiedzieć, <laughs> opowiedzieć w tym dzisiejszym vlogu. No, co tu można więcej dyskutować, tak? Nie wiem, jak to jeszcze można zobrazować, powiedzieć. Robiłem filmy o Mateuszku Kłamczuszku, o Dudaszu Deju, no, o kimś tam jeszcze wyśmiewałem różnych ministrów, tak, w moich filmach, jakie funkcje spełniają, co robią, czym się zajmują. Właściwie to nie wiadomo, czym się zajmują niektórzy. Robią tak zwane dobre wrażenie. Ale i nawet tego dobrego wrażenia nie widać, tylko po prostu widać, jak działają ze szkodą dla państwa polskiego, dla Polaków. Taka jest prawda, tak to, słuchajcie, wygląda. Tyle z mojej strony. Krótki vlog, jak na mnie, w dniu dzisiejszym. Zostawcie jakieś opinie, podzielcie się swoimi komentarzami. Czy wy też uważacie, że politycy w Polsce są tylko polskojęzyczni, że mówią tylko ładnie i wyłącznie po polsku, odpowiadając słodko pierdząco na wszystkie zadane pytania przez polskojęzycznych dziennikarzy, którzy tak samo działają przeciwko polskiemu interesowi narodowemu, którzy działają tylko w interesie innych narodów i narracji, jaką muszą siać w swoich propagandowych stacjach telewizyjnych. Tak to jest, moi drodzy widzowie. Doszedłem tutaj do wzgórza tego parku, stąd będę kończył tego dzisiejszego vloga. Oprócz komentarzy zachęcam Was do tego, żebyście zostawiali łapki w górę. Oprócz tego możecie subskrybować ten kanał, tak, i udostępnić ten film, jeżeli uważacie, że Wam się podobał i że był wartościowy. Tyle z mojej strony. Żegnam się z Wami. Miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek będziecie oglądali ten dzisiejszy film. Do zobaczenia w następnych vlogach, żywcach i tak dalej. Papa. I pamiętajcie, że polski interes narodowy na pierwszym miejscu.